Ścisły rozdział warstw we wzorcu M V V M, w szczególności rozdział między widokiem a pozostałymi warstwami, jest czasem trudny do utrzymania. Bardzo typowym przykładem takiej sytuacji są okna dialogowe. Okna dialogowe, takie najprostsze okna dialogowe wyświetlane, gdy pojawi się błąd, albo gdy chcemy poinformować użytkownika o coś, albo zadać mu pytanie. Zwykle potrzeba zadania takich pytań pojawia się głębiej w modelu czy w modelu widoku, tam gdzie podejmujemy decyzję. Natomiast samo okno dialogowe ewidentnie jest częścią widoku. Trudno utrzymać w takiej sytuacji separację między tymi warstwami i platforma kropka net ani biblioteka kontrolek W P F nie daje narzędzi, które by to umożliwiały czy ułatwiały. Stąd potrzeba na przygotowanie jakiegoś projektu i chciałbym Państwu przedstawić dość proste rozwiązanie, które jakiś czas temu przygotowałem i które można pobrać z biblioteki NuGet. To jest zbiór kontrolek, które zostały przygotowane w ramach książki wydanej w wydawnictwie Helion, której treść prezentuję Państwu na tych filmach. Zainstalowane. Wróćmy do okna. Na początku zacznijmy od prostego przykładu, to znaczy dodajmy przycisk, który będzie wyświetlał najprostsze okno dialogowe. Zacznijmy od dodania przestrzeni nazw, która, która jest w tej bibliotece, czyli X M L namespace. Narcystycznie nazwę tą przestrzeń J M. Okay. To jest przestrzeń nazw Jacek Matulewski W P F Utils w bibliotece Jacek Matulewski W P F Utils, bo tak się ta biblioteka, tak ten pakiet NuGet się nazywa, który pobrałem przed chwilą z nuget kropka org, z serwera, z usługi NuGet. Dodajmy ten przycisk tutaj gdzieś pod przyciskami, o tu na przykład. To będzie prosty przycisk, który będzie wyświetlał informacje o, o aplikacji. Nie chodzi oczywiście o, tym, o to, jaka to będzie informacja, tylko o to, żeby wyświetlić okno dialogowe. trzysta dziewięćdziesiąt pięć, bo to będzie przy prawej stronie. zero, dziesięć, sto sześćdziesiąt pięć.
dwadzieścia pięć. Wykorzystamy styl, który wykorzystujemy w całej aplikacji, czyli Static Resources, styl przycisku i polecenie. To za chwilę. Parametr polecenia. Dobrze. I teraz to jest przycisk, który jeszcze nie ma, jeszcze nie, nie działa, jest tylko umieszczony. Tutaj go widać. Dodam teraz z przestrzeni nazw klasę, a tutaj znacznik w XAML-u o nazwie Simple Message Dialog Box. Nazwę ten element Simple Message Dialog Box i caption, czyli etykieta, niech będzie jakakolwiek, ona nie ma znaczenia tutaj, zadania. To jest etykieta, która będzie na oknie dialogowym, które zostanie wyświetlone. Zadania W P F może. I teraz ten, ten element, czyli ta klasa Simple Message Dialog Box, posiada polecenie, zdefiniowane polecenie, które się nazywa show i które pokazuje okno dialogowe. Czyli ja zrobię wiązanie między elementami, czyli wskażę element name, dlatego nazwałem ten, ten, tą klasę okna dialogowego, ten element reprezentujący okna dialogowego i wskazuję, że chodzi o polecenie show. A parametr określa treść tego okna. Tytuł okna określiłem tutaj, a parametr określa treść. No, powiedzmy, że to jest zadania W P F. Jeżeli chcę wprowadzić znak końca linii, to muszę tutaj pokombinować, bo to trzeba zrobić kombinację kilku znaków. To jest, zdaje się, znak końca linii i możemy napisać U M K dwa tysiące dwadzieścia. Dobrze, spróbujmy. Najprostsze okno dialogowe, jakie można sobie wyobrazić. Oczywiście to jest tylko przykład, pierwszy przykład. Zaraz będziemy, spróbujemy bardziej skomplikowane okno wykorzystać. W przycisku Dodaj zadanie przydałaby się informacja potwierdzająca, że zadanie doda- zostało dodane. Co prawda widać to od razu w liście, ale no, jeżeli lista będzie dłuższa, to, to może takie coś będzie wygodne.
Do tego można użyć Notification Dialog Box. To okno dialogowe nazwę Notification Dialog Box z etykietą. Nadal niech to będą zadania. I teraz w przypadku Notification Dialog Box ja mogę uruchomić dwa polecenia. Polecenie, które jest wykonywane przed pokazaniem okna i polecenie, które jest pokazane po wykonaniu okna. Polecenie może zapowiadać jakąś akcję, a może też informować, że akcja została wykonana. Tu wykonamy polecenie, ponieważ chcemy, żeby okno pokazało się po wykonaniu polecenia, to użyjemy command before, czyli przed pokazaniem okna. I to będzie dodanie zadania, ponieważ jakby to okno teraz przyjmuje zadanie. Tworzymy taki łańcuszek. Przycisk uruchamia okno dialogowe, a okno dialogowe uruchamia polecenie. Czyli to polecenie, które było wykonywane przez, tutaj w tym miejscu, to polecenie, które było wykonywane przez przycisk, teraz będzie wykonywane przez okno dialogowe. Dobrze. A wewnątrz no, muszę zebrać te wszystkie dane, które muszę przekazać do, do polecenia, czyli command parameter muszę skonfigurować tak, jak to było wcześniej w przycisku. Ja zabiorę stąd, wstawię tu. Oczywiście muszę zmienić nazwę obiektu, nazwę elementu, w którym teraz ten command parameter jest zagnieżdżony, czyli to będzie J M Notification Dialog Box. Oczywiście nie tak, tylko tak. Dobrze. A jakie polecenie ma wykonać przycisk? No, musi uruchomić okno dialogowe. Czyli zrobimy binding, element name, notification dialog box i polecenie show. We wszystkich tych oknach dialogowych jest polecenie show. Mam nadzieję, że to jest dobrze skonfigurowane, więc spróbujmy uruchomić. Wypełnijmy, napiszmy tutaj zadanie trzecie. Niech ono będzie krytyczne albo mniej ważne, bo takiego chyba jeszcze nie było. Ewidentnie zapomnieliśmy o treści tego powiadomienia. Czyli do command parameter musimy napisać na przykład zadanie do, zostało dodane.
Spróbujmy jeszcze raz. Albo usuńmy to zadanie. OK. Notification Dialog Box po prostu wyświetla informację o wykonanym zadaniu, o wykonanym poleceniu. A co gdybyśmy chcieli jakiś warunek, znaczy, że okno ma się pojawić, ale pod pewnym warunkiem. W takiej sytuacji możemy użyć Conditional Dialog Box, Conditional Message Dialog Box. Szukam przycisku, do, który usuwa zadanie. Tu. To jest przycisk, który usuwa zadanie. I zróbmy tak. Um, Conditional Message Dialog Box o nazwie, no już to pewnie nie będzie zaskoczeniem, ale jednak, question yes, no, caption zadania. To moglibyśmy związać na przykład z nazwą okna, jeśli byśmy chcieli jakiś standardowy tytuł wszystkich okien dialogowych mieć. Możemy dodać ikonę question. To jest otoczenie do message boxa nadal. Wszystkie te trzy klasy, które do tej pory przedstawiłem, to jest otoczenie do message box. W message box jest możliwość, żebyśmy wyświetlili przyciski, które będą odpowiedziami na pytanie, które wyświetlimy w treści, komunikacie tego okna dialogowego. I te ikony, które użyjemy, są także w message boxie. W żaden sposób nie wzbogacam tej standardowej, tego standardowego sposobu wyświetlania okien dialogowych. Ja tylko dopasowuję te okna dialogowe do wzorca M V V M. Proszę zobaczyć, że jeżeli ja wyświetlę trzy przyciski i z każdym z nich pozwolę związać jakieś polecenie, to decyzja o wyświetleniu okna będzie podejmowana w modelu widoku, ale cała konfiguracja okien dialogowych będzie przeprowadzana w XAML-u, czyli w widoku. I te przyciski, które chcę pokazać, to jest yes, no. I jeżeli, proszę zobaczyć, mamy, tak jak wcześniej, polecenie, które jest wykonywane przed pokazaniem okna, po pokazaniu okna, ale także polecenia, które są wykonywane po naciśnięciu każdego z możliwych przycisków, jakie można pokazać w oknie dialogowym. Nas interesują dwa, czyli command yes i command no. Jeżeli wybrany zostanie przycisk tak, to będziemy chcieli wykonać polecenie usuwające zadanie.
Command yes. Parametrem tego polecenia będzie to, co było parametrem w przypadku przycisku, czyli indeks elementu zaznaczonego w, w kontrolce listbox. I dialog box bypass, czyli to jest własność, która określa, czy pokazywać to okno dialogowe, czy bez pokazywania tego okna dialogowego od razu przechodzić do wykonania polecenia. Tak będzie w naszym przypadku, to znaczy okno dialogowe się pojawi, ale tylko w sytuacji, gdy to zadanie, które jest zaznaczone, jest niezrealizowane. Czyli zadanie jest, jeżeli zadanie jest zrealizowane, to usuwamy je bez żadnego pytania, bo to oznacza, że już jest wykonane i że to jest taka naturalna czynność. Jeżeli próbujemy usunąć zadanie, które jest niewykonane, to można podejrzewać, że to jest pomyłka. Dlatego wówczas to okno dialogowe się pojawi. Czyli połączymy się, zwiążemy z elementem element name lista zadań i sprawdzimy, czy to wybrana, to wybrany element jest zrealizowany. Wybrany element to jest obiekt z modelu widoku zadanie. Więc ma własność czy zrealizowane. Dobrze, i jeszcze. I jeżeli omijamy pokazanie okna dialogowego, to musimy zdecydować, jaka domyślnie, jakie domyślnie polecenie będzie wykonane. To będzie polecenie dla tak, czyli dla, dla klawisza tak, czyli to command yes. Nie mamy w ogóle polecenia command no, no bo nie chcemy nic robić. Moglibyśmy wtedy na przykład pokazać kolejne okno dialogowe, które mówi, no dobrze, jeżeli nie wybrałeś, to odwołujemy całą akcję, no ale to, tego oczywiście się nie robi. Natomiast w przycisku ja muszę powiedzieć, że chcę teraz pokazać okno dialogowe i wskazuję na polecenie show z tego okna dialogowego, czyli jak zwykle binding, element name, question yes, no i polecenie show. Command parameter, musimy jeszcze wskazać treść. Czy jesteś pewien, że chcesz usunąć niezrealizowane zadanie? Sprawdźmy, czy to działa. To zadanie jest niezrealizowane. Klikam usuń. Tak. A zadanie zrealizowane usuwa się bez pytania, bez pojawienia się okna dialogowego.
Conditional Message Dialog Box daje możliwość wyboru, którą dokonujemy na poziomie widoku, bo to robi użytkownik, czyli wybiera jeden z przycisków i w zależności od tego wykonuje, wykonujemy jedno z poleceń, które jest wykonywane na poziomie modelu widoku. Czyli gdy pojawi się jakiś problem, to ja mogę te pytanie przesłać użytkownikowi i zareagować na poziomie modelu widoku, tam gdzie mogę manipulować danymi. Na koniec chciałbym jeszcze pokazać możliwość łączenia okien dialogowych w taki łańcuszek. To znaczy, ja wpierw to zrobię, a potem Państwu jakby opowiem o tym, bo to chyba łatwiej będzie do zrozumienia, jak to będzie pokazane. A mianowicie dodam jeszcze jeden, jeszcze jeden element reprezentujący okno dialogowe. To już będzie to znane nam Notification Dialog Box, które nazwę Notification Dialog Box jeden. Okay. Z etykietą zadania Command Before. Przejmiemy to zadanie, które teraz wykonuję w Command Yes Conditional Message Dialog Box. Parametrem będzie znowu indeks tego elementu w listboxie. Natomiast w Command Yes ja wskażę po prostu pokazanie okna Notification Command Dialog Box. To ten element okna usunie zadanie i powiadomi o tym, że zostało usunięte. Czyli zrobię tutaj binding element name Notification Dialog Box jeden z komunikatem command parameter zadanie zostało usunięte. Proszę zobaczyć, przycisk uruchamia Conditional Message Dialog Box w swoim poleceniu. Conditional Message Dialog Box czeka na decyzję użytkownika. Jeżeli decyzja jest na tak, to uruchamia Notification Dialog Box, które usuwa zadanie i pokazuje informację, że zadanie zostało usunięte. Albo może też pokazać, jeżeli bym użył command after, to mogłoby pokazać, że za chwilę zostanie usunięte, bo pokaże okno dialogowe i potem dopiero wykona polecenie usuwania. Zapomniałem wskazać ścieżki do konkretnego polecenia, czyli path show. Zaznaczam, usuwam pytanie, czyli conditional message dialog box. Tak. Zadanie zostało usunięte, proszę zobaczyć, że znikło już z listboxa i potem wykonaliśmy, pokazane zostało okno dialogowe.
Jak mówiłem, to jest paczka, która jest dostępna w nuget kropka org, czyli na stronie NuGet. Na tą stronę warto swoją drogą zajrzeć. To jest ogromne repozytorium najróżniejszego typu pakietów, które zasadniczo rozwiązują wszystkie problemy, jakie mogą Państwo napotkać. I zawsze, zanim zaczną Państwo rozwijać własne rozwiązania, warto zawsze sprawdzać, czy istnieją pakiety gotowe. Oczywiście warto zacząć od pakietów Microsoftu, bo one są najbardziej dopracowane, ale jest mnóstwo pakietów, które są bardzo, bardzo, najbardziej popularnym pakietem jest pakiet do, służącym do JSON-a, Newtonsoft JSON, i to ten właśnie pakiet, chociaż to jest pakiet nawet nie firmy, tylko jednej osoby, został dołączony do przestrzeni na System Text w, w platformie .NET Core. Ale tych pakietów jest ogromna ilość. Zaraz Państwu powiem ile. czterdzieści jeden milionów. A nie, to jest samo pobranie Newtonsoft, przepraszam. A liczba wszystkich pakietów chyba się pojawia na pierwszej stronie. Tak jest. czterdzieści pięć miliardów pakietów pobrań, a dwa miliony pakietów i dwieście tysięcy unikalnych pakietów.